Na live'ie. Jak chcecie, żeby takie live'y były, to mówcie koniecznie, bo to wtedy mnie wspiera. Wiem, co dla was wtedy nagrywać. Z tego, co widziałem, to kurde był live, ale coś się zepsuło i dupa. Dobra. Z tego, co widzę, to Angry Birds mi nie działają teraz. Hopa, hopa, hopa. Dobra. To nic. Możemy zagrać chociaż coś innego. Nie? No właśnie, tylko nie wiem, dlaczego one mi nie chcą działać. Poczekamy sobie trochę. O, coś się włącza, coś się włącza. Coś się włącza. Przepraszam, że tak robię, ale mam po prostu katar. Kto chce, to niech wbije na ten. Ile to już mamy? 2 minuty dopiero. Gdzieś tak z godzinkę sobie pociągniemy. Jaka jest godzina? Godzina. No, 20. Czekaj, 20, 20, 20:15. Oj, widzę, że to na live się tak ciągnie. To ładowanie. Ale co tam, bo trochę obciążony jest mój telefon. Piszcie komentarze, co tam u was. Jak w ogóle ktoś to ogląda. Dobra tam. Godzinkę myślę tak. Godzinkę sobie tak myślę, że się pociągniemy. Ja tak Angry Birds sobie tak trochę pograłem, tak za bardzo nie lubię ich, ale ściągnąłem sobie teraz tą grę i fajna jest. Pograłem sobie chyba na jakimś tam, nie wiem. Na se trochę poczekamy. Znaczy ja poczekam, bo na razie nikogo nie ma na tym streamie, więc czym ja się tak w ogóle przejmuję?
Nic nie działa, mogę się kurna pobawić. Jej! Mogę się pobawić, jej, fajnie, zabawa. A z drugiej strony mogę zrobić tak. Nie no, tak się tylko bawię, kurna. Włączy mi się to czy nie? No nie wytrzymam zaraz. Tu, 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 si, to, tu, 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 tu. Działa! Boże, działa, jest, dziękuję tobie. Działa. Cieszcie się tą muzyką, a ja na razie wyłączę kamerkę. To muzyką się pocieszcie. Ja jeszcze poczekam trochę. Jest, dzięki! Dobra, już jestem. Tylko coś mi muli. Poradzimy sobie z tym jakoś. Coś mi bardzo muli. Czemu? Działa! Boże! Tak.
Pa, oślepię was. Dobra, będzie muzyka! Będzie tak. Jak będziecie długo czekać, to nie moja wina, bo jest opóźnienie trochę. Z moim telefonem. A nie no, godzinka, pół godzinki raczej wytrzymam. Bo godzinę to ja kurna nie wytrzymam. Z takimi mułami to ja nie wytrzymam, nie? Sobie potrolujemy najwyżej jego kuzyna. Wbijajcie. Jego kanał ma już 17 subskrypcji. Ale fajny jest. To trochę mu zazdroszczę tego. Jak trochę mówię, to przepraszam. No dawajcie. Kurwa, te wszystkie jaja.
Co mówisz? Co?
Live'a.
Co to jest?
Na żywo. No i przegrałem już.
Przegrałeś? Idź już.
Nie no, już chyba tego nie wygram. Sorry, ale dziadek mi wszedł. Pozdrówcie dziadka w komentarzach, jak to będziecie oglądać. No, się dzieje, że moja widownia raczej jest pusta. Znaczy nie, że pusta, ale po prostu chyba nie oglądają, nie subskrybują, bo to takie dziwne. No czemu kurde nie ten, nie popchnęło? Nie popchnęło. Dobra, dobra tam. Bullshit. Dobra, bierzemy super zioma. Dawaj, bullshit. Dobra.
Yeah!
Kasperek, tam jest jeszcze jajecznica, trzeba zjeść.